Obowiązkowo karmienie. Może jeszcze jakiś fokus. Cześć, dzisiaj idziemy razem z przyjaciółmi na konferencję Podróż Razem i tam spędzimy 2 dni z przyjaciółmi i z ludźmi, którzy żyją pasją tak naprawdę budowania kościołów, służenia Jezusowi, więc ryby nakarmione, można ruszać. Ruszamy do Krakowa na Podróż Razem, po inspirację, po pasję i spotkać się z ludźmi, którzy tak jak my kochają po prostu służbę i budowanie kościoła i patrzenie na przemienione życie.
Chcę wybuchnąć po murach Krakowy królów. Jednak w Panu radość będę miał, jednak w Panu radość będę miał.
Jednak w Panu radość będę miał. Radość będę miał.
Rozraduje się coś tam zbawienia mego.
Raduje się. Nie, w Bogu zbawienia mego.
Moją siłą jest Pan.
<laughs> Siłą jest.
Wiecie, najbardziej skandaliczne jest to, że Ania mówi, że wyjścia z McDonaldem do McDonalda kojarzą się tylko z moją osobą. Ja naprawdę nie jestem taki fast foodowy. Tylko i wyłącznie. O. I tak w podróży prowadzi nas ta pieśń.
My wierzymy w relacje.
We believe in relationships.
No to po pierwszej sesji jest czas na Golden Nuggets, czyli jedna myśl, którą zabieramy ze sobą. Coś, co Ciebie, Szymon, najbardziej zainspirowało.
Ja sobie wszystkie myśli zapisywałem i mam takie jedno mega.
Jedno zdanie.
Do pełnego zwycięstwa niezbędna jest podtrzymywana pasja.
Mega. Maciej? Jedno zdanie, po które tu przyjechałeś.
Jeśli twoja pasja nie jest w skali od 1 do 10 na poziomie 10, to musisz coś zmienić.
Wow. Też to zanotowałem. <laughs> Cześć, Ania. Jedno zdanie.
Cześć. Zdanie, które na pewno zabiorę stąd do domu ze sobą, to, że o pasję trzeba walczyć, bo nie zawsze ona przychodzi sama, tak jak na początku, kiedy zaczynamy coś robić.
Super, dzięki.
Ada, twój Golden Nugget.
Teraz Adam. Tak jest. Pasja jest zaraźliwa. Przebywaj z ludźmi, którzy mają pasję, bo to jest naprawdę zaraźliwe.
Dzięki. Mój Golden Nugget to historia króla Dawida. Kiedy wszyscy królowie ruszyli na wojnę, a Dawid nie miał już siły walczyć i został w pałacu, wydarzyły się złe rzeczy. I prosta puenta, kiedy tracisz pasję, oddajesz ziemię wrogowi.
Masz, wziąłeś, jest po angielsku, a chcesz po polsku, też są takie po polsku, to musisz sobie wymienić. Są i po polsku, i po angielsku.
They are both in English and Polish, so if you found one in English, you can look through and you'll find a Polish one as well.
Jest to coś, co my jako KDM chcielibyśmy pobłogosławić też was.
This is something we as a KDM want to do to bless also you.
Jest to zupełnie coś nowego, co jest to dla nas taki teren, gdzie się sami chcemy, gdzie dopiero zaczynamy poruszać.
It's something new for us as well. It's a territory that we are just entering and learning how to move around.
Chcemy zaprosić liderów na taki wyższy etap.
Okej, zaczynamy, dzień drugi.
Jest tam, nie wiem, gdzie był pastor Filip, bo jak pastor Filip idzie, to wszyscy słyszą, że on idzie.
And you know, there are some people, I don't know where he's now.
Jesteśmy na podróży razem, niesamowitej konferencji, którą organizuje pastor Zbyszek i Magda Marzec. Robią to tutaj w Krakowie i za chwilę będę chciał wam przedstawić pastora Zbyszka. Cześć Filip. Złapałem, to jest właśnie on, pastor Zbyszek Marzec, organizator podróży razem i niesamowity człowiek inspiracji i można się od niego naprawdę, tylko chwilę postoję, już jestem dwa razy bardziej zainspirowany niż przyjechałem do Krakowa. Zbyszek, co to jest podróż razem?
Jest to spotkanie, dla którego zachęcamy liderów, pastorów, żeby spędzić czas razem, żeby się naprawdę poznać, bo nie wiem jak wy, ale jak ja podróżuję, to uwielbiam podróżować z kimś, kto się życie dzieli razem, jest się z czego cieszyć, jest się z siebie inspirować, patrzeć się. Jest to spotkanie, gdzie możemy zachęcać siebie wzajemnie.
Od kiedy usłyszałem o podróży razem, zawsze tutaj jesteśmy i zawsze jesteśmy grupą. Zbyszek, dzięki za to, co robicie. Naprawdę dzięki za to, co nam dajesz.
Ja tobie dziękuję też.
Dzięki. To jest Magda Marzec. Razem z Zibim prowadzą kościół dla miasta w Krakowie. Robią niesamowite rzeczy, a Magda razem z Zibim są też organizatorem podróży razem. Co to jest podróż razem?
Podróż razem to spotkanie dla ludzi, którzy myślą podobnie, chcą iść w podobnym kierunku i chcą wzajemnie się zachęcać i inspirować.
Dzięki. Dzięki, warto tu być, bo to, jak Magda i Zibi inspirują, to jest niesamowite. My tu jesteśmy za każdym razem i oni naprawdę są darem i niesamowitymi inspiratorami.
Dzięki. Pastor David, it was excellent what you shared yesterday on the English session. Thank you very much. You talked to my heart. It was really important. And can you share with us one special golden nugget with people who cannot be on this Journey Together conference?
Yeah. Well, I'm really sorry you can't be here. You're really missing out. Being around these leaders is phenomenal. Building my heart. I'm from America. I know a lot of church people, but the hearts of the men and women that are here are inspiring me to want to go and just live passionately for Jesus and for his kingdom. So I can't encourage you strong enough. You can make it in the years to come. It'd be a great investment of your time.
Thank you. And thanks for your passion. It's really important how you can encourage us to do what we do.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much.
As you know, I'm on the Journey Together conference, and I'm with Pastor Randy. He's one of the main speakers on this conference. And Pastor Randy, thank you. Thank you for your preaching on this conference. It was very good, very important. You talked to my heart. Can you share with us with one golden nugget, which can be important for people who cannot be with us on this conference?
When I think about the journey together, I think about two or three things. The first thing I think about is we have to know where we're going.
Thank you.
And here's where we're going. We are going to create a disciple-making movement that's going to reshape what life looks like on planet Earth. That might sound like a dream, but I think Jesus called it the kingdom of God. That's what this journey together is all about.
Thank you. Thank you very much. I'm sure this will encourage us to come to the next Journey Together conference. Thanks a lot.
You need to be here.
You need to be here. Ja jestem mega podekscytowany, dlatego że w Krakowie spotykam gościa, który jest odpowiedzialny za wszystko, co się na naszym kanale rozwija. Więc jeżeli widzisz na naszym kanale jakiś progres, to to jest właśnie Filip, który nam doradza. Dzięki, Filip. Teraz mam okazję powiedzieć naprawdę dzięki za twoją robotę. I powiedz jeden złoty nugget, po prostu jedna taka myśl z konferencji Podróż Razem.
Myślę, że najważniejsze jest to, że w naszym życiu, żebyśmy się nie zapędzili i zawsze pamiętali, że lepiej jest być razem niż samemu, bo bardzo często w naszym życiu próbujemy wszystko zrobić samemu, bo przecież szczególnie my jako faceci wszystko robimy najlepiej, a w życiu jest ważne, żeby pamiętać o tym, że są ludzie, którzy są dookoła nas, którzy mogą nam pomóc i z którymi możemy nie w rywalizacji, ale w jedności zrobić coś dużo więcej.
Dzięki. Dzięki, Filip, że ty jesteś koło nas i nam pomagasz z tym kanałem. Także dzięki za twoje serducho.
Nie ma problemu, dobre rzeczy się dzieją.
W podróży razem spotykam Przyjaciół, z którymi nie co dzień możemy się spotkać. Pastor Damian prowadzi Life Church w Düsseldorfie. Niesamowite miejsce, więc jeżeli gdzieś w Niemczech mieszkasz w okolicy Düsseldorfu, Essen, to koniecznie musisz odwiedzić Life Church Düsseldorf.
Koniecznie.
Damian, podróż razem. Twój golden nugget, który zabierasz ze sobą do Niemiec.
Po prostu jedno słowo. Pasja. Mieć pasję dla Jezusa, mieć pasję dla Kościoła, mieć pasję dla miasta i wszystko się zmienia i możemy oglądać wielkie dzieła Boże. Pasja.
Dzięki. Dzięki, super Ciebie spotkać. To widzimy się na następnej podróży razem. Teraz wiecie, dlaczego tak z Damianem nadajemy na tych samych falach. Wczoraj wieczorem mówiliśmy nasze wrażenia ludków z Bydgoszczy i wszyscy przez wszystkie przypadki odmienialiśmy słowo pasja. Także wiesz, to w tym samym rytmie.
Tak jest.
Dzięki. Lecimy na następną sesję.
Proszę. Okej.
Słuchajcie, jeżeli możecie, jeżeli jeszcze nie jesteście, to zachęcam was, żebyście weszli na ten kanał i udostępnili ten kanał na znajomym.
And I want to encourage you, if you are not following yet this channel, to go there, to start following, and also to share with your friends.
Wiecie, jest mnóstwo rzeczy w internecie i jest mnóstwo beznadziejnych rzeczy.
On the internet you'll find a lot of things and a lot of rubbish things.
A to, co robi Michał, jest genialne.
But what Michał is doing is brilliant.
Jest super językiem, jest w języku, jest super się tego słucha i naprawdę reprezentuje taki głos ewangelikalny w naszym kraju.
It's a great language, it's great to hear, and also it represents in a very great way the voice of the evangelical church in this country.
Na YouTube Michał Włodarczyk, możecie to upowszechniać, rozprowadzać, żeby to mogło gdzieś pójść. Jak takie słówko jest Filip, to takie nie jest viral, tak? Viral.
So that you can go there, like it, share this, so that others can also hear this, so that it could go viral, okay?
Super, dzięki wielkie, Michał.
Dzięki.
No.
No jest to stąd więcej.
Dobra, sobie wezmę stąd więcej.
Już nagrywasz?
Tak.
No, to nie działa.
Jeszcze Maciej.
A.
Jak wrażenia?
Bardzo smaczne. Tak jak mówiła koleżanka, trochę jak gofry.
Trochę jak gofry. Pierwszy raz doświadczyłam tego nowego smaku rewolucyjnego. I chyba jednak zostanę przy jedzeniu osobno tych dwóch potraw.
Słuszna uwaga.